Cześć kochane dzieciaki! Przedstawiamy Wam
Miniona.
minionka. Jest to minionek pluszowy, bardzo mięciutki. Żółty materiał jest welurowy, taki mięciutki.
I on się, i on się przebrał za niebieskiego miniona.
Tak, ma niebieskie spodenki, czarne tutaj nogi, ręce.
Ma ręk... Ale to są rękawiczki jego.
Okej. I ma okulary plastikowe i oczka też są plastikowe. Tutaj jest na taką tasiemkę.
Tutaj ma
Okularów nie da się zdjąć, są przyczepione na stałe. Ma tutaj taki narysowany <laughs> happy, narysowany uśmiech.
happy.
Miłej zabawy, pa pa!
Pa.
Lubisz się nim bawić?
Tak.